Witam, z tej strony Traulion, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest taki akurat vlog z moich dzisiejszych urodzin. Tutaj wam pokażę prezenty, w tym też jedna rzecz, którą chciałbym wam pokazać. Ale to akurat zobaczycie i tak naprawdę są wszystkie rzeczy fajne są. No i co? No i wam teraz pokażę. I też będzie ocenianie tego. Na początek mamy taką tutaj kierownicę, jak widać, tak, tutaj macie na środku przycisk, tutaj macie tak o, takie kółko, nie wiem, do czego to jest. I tutaj macie, no, takie zwykłe przyciski, jak spada, tutaj macie select, start, tutaj jest sensitivity, to akurat nie wiem, do czego jest. Czekajcie, tylko to zostaje tak, jak było, ok. I tutaj mamy, jak widzicie, minus, R i plus. I zobaczcie teraz. Do tyłu, do przodu i do tyłu. Tutaj mamy takie zwykłe przyciski. To akurat nic nie robi. To no, też nic nie robi, no, bo to jest taka zwykła kierownica, nie? I do tej kierownicy mamy takie pedały, o. Tak, i tutaj mamy taką podkładkę podświetlaną i ja na koniec filmu będę pokazywała, jak to wszystko działa. Na razie jest recenzja, więc tutaj macie taką podkładkę z kabelkiem, żeby to się ładnie świeciło. Tutaj mamy taką skanię, tak, taką ładną skanię. Ona jest na baterię, tutaj się włącza, taka zwykła, nie? Plastikowa. Tutaj jest pod do niej, a tutaj mamy przyczepkę do niej. Znaczy naczepę. Dobra, i najpierw przejdźmy do skani. Jak działa? Dobra, mam już tą skanię, czekajcie, tylko muszę ją włączyć. Ok. Pilota też już włączam. I zobaczcie, tutaj to na dole. I teraz jakoś muszę telefon ustawić. Tylko, dobra, wezmę tą starą kierownicę. Dobra, jakoś to widać. Jak widać, tutaj mamy takie kółko, nie? I ono jest do skręcania. I teraz patrzcie to. Ładnie.
Tylko że nic innego to nie robi poza jazdą, nie? Jak widzicie, możecie się przyjrzeć środkowi. Nic tam nie ma. Jest tak samo pusta jak w mojej głowie. Dobra, no i teraz wam pokażę, jak to jedzie prosto. Czekajcie, tylko to ładnie ustawimy. Wezmę też starą kierownicę. I jak widać, nie, tam nie zwracajcie uwagi na kable, bo akurat nie sprzątałem jeszcze w pokoju i patrzcie na to. Oj. Czekajcie. Dobra, jakoś to poprawiłem i teraz idziemy. Czekaj. Ciężko się steruje jedną ręką tym, Jezu. Okej. I zaparkuj. Dobra, tak też może być. Dobra, wyłączam pada. Tego kładę. Dobra, teraz jeszcze tira wyłączę. Tutaj go położę. Dobra, i dobra, wezmę tą podkładkę teraz. Jak widać, ona taka. Tutaj ma jeden guziczek, tak. Wejście na mikro USB. Nic więcej, wokół LEDy. Dobra, czekajcie. Dobra, podłączyłem. Teraz podłączam do laptopa. Czekajcie. A zła strona. Dobra, bo laptop działa jeszcze, bo jest ciągle pod prądem. Dobra, zobaczcie na to. I on gdzieś powinien zmieniać kolory. O, teraz jest tryb taki kolorowy, widzicie? Bardzo fajne. Polecam. Nie wiem, gdzie było kupione. Wiem, że tir był kupiony w Action, bo patrzyłem. Reszta nie wiem, no bo to dostałem na urodziny, tak? <laughs> No, to połowy z tej rzeczy nie wiem. To jest taki vlog z moich urodzin. Co dostałem. Dobra, teraz następna rzecz, czyli to.
A, no jeszcze bym zapomniał, że tutaj mam klawiaturę i myszkę T-Wolf TF200. I myszka i klawiatura jest od razu razem, więc zobaczymy teraz klawiaturę i myszkę. A na razie wam ją pokażę, jak to wygląda. Tak, o, klawiatura to jest chyba 80, no bo nie widzę, na przykład jak moje stare, że takie są, o, to tutaj takich nie ma, nie? Klawiszy. Tutaj taka myszka fajna. Ja mam na przykład Huzaro, nie? I klawiatura ma 3 lata, myszka ma też 3. No, to ma dopiero jeden dzień. To jak połowa z moich rzeczy. No i co, przetestujmy, jak to działa. W ogóle to co zauważyłem teraz, a nie zauważyłem rano, że zobaczcie, jak ona jest cieniutka, no hopy. No ta jest fajna, widzę, że ją chyba można jak z mojej starej klawiatury, chyba tak, że po prostu pociągnę mocno i już klawisze po prostu się wyciągają. Tutaj mam dowód, że to jest T-Wolf. Ale made in China, tak jak zawsze. Wszędzie jest już made in China. Tutaj macie T-Wolf, tak, tutaj takie rzeczy. Kładziemy. Oj, coś mi się kliknęło. Czekajcie, dobra. Podłączamy. Okej. I jakbyście nie wiedzieli, zobaczcie, jak kto kliknę, nie? Ten scroll lock, to zobaczcie. Zapala się światło? Nie, nie świeci, nie? Bo ja miałem tym rano taki problem. I tutaj oczywiście mamy podkładki. Mają one trzy, mają tak raz, dwa, trzy. Nie, czekajcie. Ile to ma? Raz, dwa, trzy, cztery. Przynajmniej ja to tak liczę, że to ma takie cztery tryby, nie? Czyli raz, złożone, dwa, w pół otwarte, trzy otwarte, cztery, no jest naprawdę wysoko. Ale ja wolę mieć na razie tak on, na niskim. Dobra. Włączamy światełko. I zobaczcie, teraz myszka. No, na przykład myszka jest taka, no też spoko, tylko tutaj nie ma bocznych przycisków, tutaj nie ma do zmiany koloru, jest tylko scroll. Dobra. Na przykład wpiszmy. O, właśnie tutaj mam, dobra, to wpiszmy. Słuchajcie tego. Spacja jest trochę głośna, ale przyciski są ciche.
I na przykład mamy tutaj tak ten zestaw. Macie. Ogólnie bardzo fajne, polecam. Podkładkę też polecam. Tira też polecam. No i co? Czas przetestować jeszcze dwie ostatnie rzeczy, czyli to i jeszcze wam zrobię recenzję mojego nowego krzesła, bo wcześniej korzystałem z tego. Te krzesło ma 5 lat, a te krzesło ma dopiero parę dni. Nawet nie wiem ile dokładnie. Więc zobaczmy, jak działa kierownica. Okej, no i teraz trzeba zrobić moją starą podkładkę, co jest akurat zdobycz z Canvy, jak robiłem miniaturki jeszcze tam. No to po prostu miałem takie coś i zamiast to kupić za 20 dolarów, sobie to wydrukowałem, nie? No i teraz zamieniamy to. Dobra, zobacz. Czekajcie, krzesło sobie odsunę. Dobra, zobaczmy. Dobra. Nie, no idealnie pasuje, no patrzcie. Dobra. Teraz bierzemy klawiaturę. Tak na razie, żeby zobaczyć, jak się... Nie no, jak dla mnie. Dobrze to wygląda, tylko czekajcie, tylko ten kabel wezmę. Nie no dobra, to muszę trochę przesunąć. O. Dobra, i teraz zobaczmy, jak to by wyglądało, jakbym to podniósł na maksa. Jak to podniosę, jest lepiej, ale w sumie aż się skosi, tak by się ciągle suwał. Jest git, dobra, teraz myszka. Myszka. Wiesz, że wam czystą kosz pokazuję, ale muszę, nie? No bo sięgam po jakąś rzecz, dobra, teraz. Nie, to nie jest kabel od tego, tylko... Okej. Nie no, do laptopa tutaj ładnie pasuje, tylko... Nie no, dla mnie ładnie. Takie stanowisko pomału gamera, <laughs> hehe. Dobra. No i teraz musimy wziąć te rzeczy. To je przełożę tutaj na stary fotel. Tylko trzeba to odłączyć. No, to jest. Dobra, weźmy, odłączmy klawiaturę, bo ona szybciej się odłącza. Dobra. Teraz to jest od klawiatury. Tutaj kładziemy, teraz myszka.
Sądzę, że pewnie o tak będę musiał mieć laptopa, bo pewnie nie będzie na to za dużo miejsca. Kurde, ty, <laughs> jakie to wielkie. Wielkie to. Czekajcie, muszę się odsunąć. Podoba mi się to. Bardzo mi się to podoba. I to muszę dać tu, ponieważ z tym dyskiem też by było dobrze, ale po prostu mam mniej FPS-ów, nie? Bo zauważyłem, jak mam ten dysk, to nagle mi o te chociaż 2 FPS-y jest więcej. Albo, wiecie co, ja może sobie tak ściągnę to wszystko, co mam na biurku. A chodzi o ten kurz ręką. Dobra. I teraz biorę pedały, wiem, że nic nie widać, ale po prostu tak robię, żeby to jakoś szybko ułożyć tutaj. Okay. I ten kabelek idzie tutaj. Chyba. Czekajcie, zaraz jak to zrobię, to tutaj was zawołam. Dobra, zobaczmy, czy to wszystko w ogóle działa. I po recenzji ogólnie... A, czekajcie, ja sobie fotel jeszcze podwyższę. Dobra, już mam na maksa. Bo nie miałem na maksa tego fotela podwyższonego. O, teraz to co innego, dobra. Nie patrzcie. Dobra, i odpalmy ETS-a. O, fajnie się trzyma. Tylko nic nie widać. Dobra, wezmę moje konto. O Jezu, logowanie. Dobra, trochę to potrwa. A, czekajcie, muszę jeszcze myszkę podłączyć, nie wiem, czy to będę musiał skonfigurować. Kładziemy myszkę. Dobra. Bo jak widać, co Steam mówi? Obsługuje twój kontroler. Ta gra powinna działać świetnie z twoim kontrolerem. Zobaczmy tak, czy to będzie faktycznie takie dobre, czy nie.
Dobra, i teraz tutaj, ok. Kontynuuj karierę. Dobra, teraz wchodzimy tutaj w opcję, trochę ściszę. Dobra, i kontrolery. Kontrolery, dobra, dobrze mówię. Skonfiguruj. Kontroler. Kierownica. Prawdziwy automat i zobaczmy. Skręcam. Skręcę, dobra, zobaczmy przyspieszenie. Działa, hamulec. Działa. Dobra, i teraz robimy tak. I wiecie, jak to ustawiam? Patrzcie. Się ustawia. Tylko nie wiem, jak z tą R-ką zrobić. A tam trudno już. Później się to zobaczy. Dobra. I teraz w sumie mogę sobie to tak zrobić. O, myszką. Dobra. Zobaczymy, bo jestem akurat w trasie, więc zobaczymy, czy wszystko będzie git. Okej, już jestem. A, czekajcie, bo ja nie mam przycisku skonfigurowanego. Ja odkryłem jeden minus, że zobaczcie, widzicie? Tutaj mamy sygnał dźwiękowy. I się po prostu nic nie zmienia. I pod jakim to jest przyciskiem? No dobra, coś niech będzie na tym. Okej. Zobaczmy, jak to wszystko wygląda.
Znaleziono sygnał GPS. System gotowy do pracy.
Okej. A, bieg.
Okej, tak jeżdżę, bo akurat ciężko mi się jedną ręką steruje, ale dobrze się jeździ. Dobra, też zahamuję. Okej. I gasimy. Okej, czyli kierownica działa. Jest git, polecam. Nie wiem skąd też. Wiem tyle, że to jest T-Racer. No i teraz to. Fotel Diablo. Nie, zobaczcie, tu tak wszystko, ale to najbardziej wow, robi wrażenie. Tej poduszki na przykład ciągnąć nie mogę, tej też. Diablo też jest fajne, bo zobaczcie. Co nie? I mogę o tak, o tak. Ja mam zazwyczaj wszędzie prościutko. I tutaj jest taki guzik, o. Bierzecie go i to do góry leci, nie? Wtedy macie wszystko do góry. Ja na przykład z tego korzystam ciągle na dół. Dobra, i powiedzmy, że siadasz. No dobra, no i chcesz, żeby było na przykład niżej. Tutaj masz taką wajchę, o. Musisz ją tak dać tutaj. O. Czajcie. Jak chcecie podwyższyć, no to znowu. Dobra, no dobra, powiedzmy, no już sobie podwyższyliście. Jak oparcie teraz mieć? Tutaj macie taką wajchę. I ją dajecie do góry, a ją musicie trzymać i teraz to puszczacie. Jest jak taki mini ręczny. I wam się zaciąga, nie? I już wam się oparcie nie zmieni, chyba że jeszcze... Ała, jeszcze raz tak zrobicie. Sobie tak szybko do góry idzie. Fotel bardzo wygodny, wszędzie ma poduszki. Wadą jest to, że te rączki się tak obracają, że zobaczcie, zrobię tak i już się obraca, nie? O, jeszcze może tak wysunąć. Pamiętam, jak dużo kiedyś youtuberów się chwaliło, że mają krzesła Diablo. A ogólnie bardzo polecam. No i to by był koniec tego vloga. Nara.